Yo, this shit O P.
Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Po locie numer pięć, pięćset pięćdziesiąt jeden kilometrów do mnie było lot rejonowy, około dwunastu tysięcy gołębi poszło z rejonu na ponad czterysta hodowców, pięć oddziałów się wlicza w rejon u nas. Bardzo wymagający lot pod wiatr. W oddziale zdobywamy W oddziale zdobywamy yy, tak, drugi, trzeci, czwarty, piąty gołąb, czternasty i tak dalej, i tak dalej. W piątkach prowadzimy od początku, w siódemkach prowadzimy, w rocznych prowadzimy, yy, lotniki, yy, już opowiem o lotnikach. Jeszcze tutaj będzie, będą lotniki wklejone. Yy, mamy tak, yy, pierwszy, drugi, trzeci, piąty, siódmy, ósmy, jedenasty, dwunasty, trzynasty. Zobaczymy, jak tam będzie, bo za tydzień lecimy trzysta, trzysta kilometrów. No i zobaczymy. Jeśli oczywiście ktoś by był zainteresowany gołębiami młodymi do kupna, to proszę o kontakt pięćset osiemnaście czterysta sześćdziesiąt dziewięć pięćset pięćdziesiąt siedem. Do zobaczenia. Dobry lot.
Ciemny, zero trzy. Chodź, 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 chodź.
O, cio, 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 cio.
Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź.
pięćdziesiąt dwa.
Odbiło? Weź tamtego szybko.
pięćdziesiąt dwa. Chodź, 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 chodź.
Weź szybko.
Nie, nie ty.
Chodź, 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 chodź.
Odbiło.
Chodź, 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 chodź.
Tam chodzę.
Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź.
Podgoń.
Chodź, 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 chodź.
Dawaj szybko, szybko. Czekaj.
Chodź, chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
osiemdziesiąt. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Odbiło. I dwa, dwa.
O, cia, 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 cia.
Chodź, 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 chodź.
O, cia, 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 cia. Nie odbiło jej. O, cia, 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 cia. Dobra, pójdę.
Yo, this shit O P.